Cześć i witajcie w kolejnym odcinku z Clash Royale. I nie wiem, jak wyszło to przywitanie, ale mam nadzieję, że już będzie troszeczkę taki mniejszy, to nie będzie czegoś takiego tylko będzie już takie normalne. Ale dobra, przejdźmy do odcinka. Jak widzicie, wbiłem dziewiątą arenę, tak jest, już mogę mieć wszystkie legendy normalnie z chesta. A więc bardzo fajnie. Jak widzicie, dzisiaj wbiłem na jeszcze wszystkie te chesty, to są z ósmej. I wbijajcie Clan Chesta, to będzie opening Clan Chesta kolejnego. Jest 8 na 10 póki co. Dzisiaj już musi być ten. Jeszcze 282 korony, ktoś napisał. Sprawdzimy, ile jeszcze. 1600 muszą być. Tak, to jeszcze tam, nie, 3, no 200 ileś tam. Patrz, jestem w ogóle trzeci. A Shin w ogóle dostanie Eldera, bo on już drugi raz ten ma dużo koronek, a 212 aż w tym Clan Chestie, a więc Shin na 100% dostanie Eldera. Dobra, nie wiem w sumie tutaj co jeszcze. Dobra, a jeszcze dzisiaj jest w ogóle opening, teraz o, będzie jeszcze opening właśnie Clan Chesta, ale uwaga, ja mam taki Jungle Arena Value Pack i to teraz kupuję. I otwieramy Super Magical Chesta, więc jest to opening ze Super Magical Chesta. I uwaga, ile to kosztuje? To kosztuje, zaraz zobaczymy, ile to tak na normalne pieniądze. Kurde, to około ponad 150 zł. A więc dobra, otwieram chesta za ponad 150 zł. Jeszcze ktoś coś na... O, Maja dołączyła do klanu, pozdrawiam cię. Dobra, Otwieram chesta za ponad 150 zł. Uwaga. Znaczy jeszcze w sumie nie, póki to kupuję. A więc dobra, kliknąłem to i uwaga, co się teraz wyświetli. Kup. Aha, hasło Google. No dobra, a więc dobra, sekunda. Cięcie. Dobra, jestem już z powrotem, już otwieram mojego pierwszego w życiu Super Magical Chesta. Uwaga, 5700 golda. Goblin Gang Unlocked, a więc bardzo dobrze, Goblin Gang Unlocked. 97 kanonów. Musi być ten, 23 rare'y, musi być jak to? Legenda, musi. 173 Spear Gobliny. Mortary. I teraz... Ja pierdolę. Nie, nie ma legendy. Freeze. Ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Czekajcie, screena robię. Co za gówno.
Muszę to kupić drugi raz? Ja pierdzielę. Przecież to jest jakaś paranoja. Przecież to jest jakaś paranoja. Nie, wydałem 47 zł. Otwierałem czysto za ponad 150 zł i nie trafiłem legendy. Przecież to jest jakaś paranoja. To jest przynajmniej ten Goblin Gang. Dwie sztuki. Spear Goblin i ten Goblin. Nie, nie, ja nie mogę na to patrzeć. 20 tysięcy golda. Tylko gemy się przydały. No, a ja chcę mirrora. Nie ma legendy z Super Magical Chesta. A ja mam w ogóle takiego pecha do legend. Znaczy ja mam dwie legendy na dziewiątej arenie. Dwie legendy na dziewiątej arenie. Czy ktoś z was ma dwie legendy i ma dziewiątą arenę? Wydaje mi się, że każdy ma więcej. I ile freezów, ja pierdzielę. I ja już mogę je na czwarty level chyba zrobić. No, na czwarty na pewno. Czego akurat freeze? Dlaczego to nie mogło wpaść na przykład Tornado, albo Baby Dragon 23, albo Prince 23, albo Balloon, kurde, albo Golem. Tylko takie gówno, nie, nie, nie. Jeszcze raz nie. A jeszcze, tylko jestem, ile mi tylko jeszcze zostało tych pieniędzy na koncie, czy nie, nie starczy już na kolejnego tego. Myślałam, że jeszcze sobie kupię tego, kolejny jakiś ten super special, ten ofert, ale chyba nie kupię, chyba że będzie jakiś, nie wiem, za 5 zł, no bo są te z drugiej i trzeciej areny. Oby z Clan Chesta wpadła legenda, ale jakim cudem Super Magical Chest Arena 9 nie ma legendy. Dobra, nie wiem jakim cudem. Ale już się z wami żegnam, a więc pa, cześć i na razie.